Dzisiaj mój Polaroid znów odbija słońca blask, a teraz tylko liczy się to miejsce i czas, i te posypane węże, ten płonący gras. A co innego było priorytetem, no i patrz, jak zmieniło się wszystko na tyle szybko, by życie nabrało tempa. Pana Mary, kumple odeszli lub powyjeżdżali, zostali ci, którzy coś osiągnęli, niektórzy idą na studia już, czyli tam, gdzie powinienem być dawno. Na razie tylko zdmuchnąłem kurz i już nie pamiętam, co było porażką. Patrzę w lustro, myśląc, że to jakaś szklana pułapka, bo perspektywa odbicia od dna wydaje mi się lustrzana. Ludzie na mnie patrzą na złudzenie w paru calach. Po kilku akcjach nie jeden się za głowę złapał. To ja, pijany scenarzysta, dosłownie w przenośni. Scena jest czysta, schodzę z niej i zbijam piątki. I wiesz, chciałbym to kiedyś wrzucić na szeroki ekran. Póki co to tylko rzutnik na pół podziemia, ha? Moje życie to film, choć to nie był horror, bo komediodramat z elementami porno. I czasem muszę płacić w nim, choć nie płacą sporo. Pozostaje mi pogodzić się ze swoją rolą. Moje życie to film, choć to nie był horror, bo komediodramat z elementami porno. I czasem muszę płacić w nim, choć nie płacą sporo. Pozostaje mi pogodzić się ze swoją rolą. Skończę jak legenda Hollywood, na klipach jak w Bollywood, a potem mogę się zapaść pod ziemię sześć stóp, a? Miałem nie mówić o sobie na trakach, więc mam problem, bo ze słyszenia znasz mnie. Mam kiepską pamięć, to co było nie mieści się w kadrze. Postrzegając świat, moje oczy mają inną gammę. Ciągle gdy widzę obcych, przypominają mi larwę. Popatrz, popatrz przez mój obiektyw, gdy się wkurwię. Wtedy życie płynie szybciej niż trzydzieści klatek na sekundę. Kiedyś to stare przyjaźnie, a dziś melanże na pierwszym planie. Większość dostałaby Oscara za w chuja granie. Ci statyści to nie moi najbliżsi. Odegrali dla mnie najkrótszą rolę i wyszli. Czaisz? To casting, nie weźmiesz ich, póki ich nie sprawdzisz. A czas pokaże im, że do niczego się nie przydali. My dniami i nocami pijemy do siebie sami, trochę jak w niemym kinie, bo urwał się film z napisami. Tak. Moje życie to film, choć to nie był horror, bo komediodramat z elementami porno. I czasem muszę płacić w nim, choć nie płacą sporo. Pozostaje mi pogodzić się ze swoją rolą. Moje życie to film, choć to nie był horror, bo komediodramat z elementami porno. I czasem muszę płacić w nim, choć nie płacą sporo. Pozostaje mi pogodzić się ze swoją rolą.